Czym jest przyjazna pielęgnacja i czy żeby się jej nauczyć, musimy udać się z dzieckiem do fizjoterapeuty? Posłuchajcie tego, co chcę Wam powiedzieć w kilku słowach. Mam nadzieję, zachęcę Was do zgłębienia tego tematu. Cześć, ja nazywam się Monika Osińska - Żabka i jestem doradczynią noszenia dzieci w chustach i nosidełkach miękkich. Ale od pierwszego kwietnia tego roku jestem również promotorem przyjaznej pielęgnacji, czyli osobą, która ma zachęcić Was do tego, żebyście zgłębili temat i żebyście bardziej skupili się na tym, jak wspierać Wasze maluchy w rozwoju. Ale czym tak naprawdę jest przyjazna pielęgnacja? Co to w ogóle jest? Bo możemy sporo o tym mówić, natomiast jeżeli nie wiemy, co to jest, no to mówimy tak, jakbyśmy mówili o x-ach i y-ach w matematyce. Przyjazna pielęgnacja, ja tu się posłużę taką fajną definicją, którą sobie zanotowałam. To jest odpowiedni sposób podnoszenia i pozycjonowania dziecka, czyli to, w jaki sposób nosimy, przenosimy, układamy dziecko na sobie, czy też na podłożu, na którym chcemy dziecko położyć, który pozwala dziecku na fizjologiczny rozwój oraz sprzyja integracji odruchów, bardzo ważna rzecz, oraz harmonijnej pracy zmysłów. Co to jest tak w takim prostym i normalnym języku? To jest po prostu to, żebyśmy skupili się trochę bardziej na tym, w jaki sposób my postępujemy z naszym dzieckiem, co robimy, jakie ruchy wykonujemy i w jakiej kolejności je wykonujemy, żeby te ruchy odtworzyć, podnosząc czy układając dziecko na sobie. Na przykład zastanówcie się, jeśli wstajecie z łóżka, czy najpierw podnosicie barki, a dopiero potem siadacie i wstajecie, czy od razu odlatujecie i, i lądujecie na przykład na nogach. No chyba nie do końca. Chyba raczej ta pierwsza wersja jest bardziej odpowiednia, czyli najpierw, jeżeli leżycie, to najpierw w pierwszej kolejności od podłoża odrywa się głowa, w drugiej kolejności odrywają się barki, a dopiero w trzeciej kolejności idzie miednica i wstajemy z łóżka. I to samo musimy odtworzyć, podnosząc naszego malucha na ręce, wyciągając go z fotelika samochodowego, czy, czy układając do chusty i nosidełka. I popatrzcie, cały bajer przyjaznej pielęgnacji polega na tym, że my wykonujemy ruchy, które mają wspierać maluszka, a nie mają powodować, że utrudniamy sobie czy dziecku życie. Zobaczcie, cały czas wsparta jest obręcz barkowa, wsparta jest miednica. Możemy z, z tym dzieckiem postępować w różnoraki sposób, ale cały czas asekurując dziecko, pchając, a nie ciągnąc je na przykład spod pachy. Najczęstszym błędem rodziców, którzy, który popełniają, jest właśnie to, że bierzemy dziecko pod pachy i staramy się je przenosić właśnie w taki sposób. A możemy zrobić to nie ciągnąc, a pchając, czyli podtrzymując tylko, stabilizując dziecko, a pchając od dołu, od miednicy. I takich e, kilku ruchów, e, żeby się nauczyć i żeby móc e, na co dzień je po prostu stosować, e, warto uczyć się na przykład od fizjoterapeutów, ale czy tylko? No właśnie. E, fizjoterapeuci, no nie ukrywajmy, są osobami bardzo zajętymi, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, kiedy e, bardzo wiele dzieci ma problemy z napięciem mięśniowym, ma problemy z asymetrią i fizjoterapeuci naprawdę mają co robić i naprawdę nie mają już czasu na to, żeby wspierać rodziców w przyjaznej pielęgnacji. Dlatego Agnieszka Słoniowska wyszła troszeczkę dalej i wypuszcza w świat rodziców ludzi takich jak ja, jak moje koleżanki, promotorki Dobrego Startu Dziecka, z różnych profesji, nie tylko doradczynie noszenia dzieci. Tam są psycholożki, logopedki, położne. To są osoby, które po prostu chcą pójść dalej, chcą wiedzieć więcej i my właśnie chcemy Was tej pielęgnacji nauczyć. Chcemy pokazać Wam te podstawy, te najprostsze i najczęściej wykorzystywane ruchy. I wiecie co? Czasami miałam już kilka takich sytuacji, że odczarowuję dziecko. Czasami naprawdę wystarczy ogarnąć to dziecko i popracować dzięki takiej pielęgnacji nad jego poczuciem bezpieczeństwa, nad jego czuciem własnego ciała, nad naszym czuciem własnego ciała, żeby, żeby poczuć się właśnie lepiej, pewniej. Kiedy właśnie często spotykam rodziców, którzy mówią, że boją się nosić swoje dziecko, bo nie bardzo wiedzą, czy nie zrobią mu krzywdy. I tego właśnie chcę Was nauczyć. Więc nie musicie z tym iść już teraz do fizjoterapeuty, możecie przyjść do mnie, możemy z tym popracować, możemy po prostu oswoić się z byciem rodzicem. Co jeszcze oferuje Wam promotor Dobrego Startu Dziecka? Śledźcie mój kanał, bo teraz sporo materiałów będzie się pojawiało w tym temacie. Chcę Wam pokazać, że to jest bardzo proste. Chcę Wam pokazać, że warto zainwestować czas, żeby się tego nauczyć. Z mojej strony to tyle i do zobaczenia.